Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Shakesa, kolejna karteczka z kalendarza, kolejne spotkanie z dzielnym druidem i z dzielnym magiem, dzielne dwie postacie, które biją się z przeciwnościami losu. Wrzuć przedmiot do kociołka trzy razy. Najpierw coś do kibla. 1 300 000, 1 100 000, wygląda to przyzwoicie, co? Milion, ale sam złom, to jakaś kupa. No dobra, to ten... Czy co? Zakręcimy najpierw kołem. Zakręcimy najpierw kołem, żebyśmy wiedzieli, co wypadnie. Czy wypadnie jakiś złom. Na razie są trzy grzybki. Czy wypadnie jakiś złom? Jest jakiś złom i złom, ale żadna klata. Czemu nie żadna klata? Czemu nie żadna klata? No niedobrze. Skoro nie ma żadnej klaty, to będziemy mieli mały problem. Milion ten pasek. Co tu jeszcze? Jakiś pierścionek za 2 miliony. Co tu jeszcze nam wypadło? 1 300 000, to jest broń. 1 100 000 czapka. No to to najpierw idzie do Kibelsona, nie? I to rozmontujemy sobie. Idziemy dalej. Kibel załatwiony. No właśnie, z tym kociołkiem jest problem. Jedną klatę wrzuciłem, mam drugą zawki. Była gorsza troszkę misja, ale wziąłem, nie? No i mamy problem z tymi klatami, ale tak, pierścionek możemy sobie tutaj schować. Naszyjnik za 2,5 miliona możemy sobie schować. Zróbmy tu porządek od razu. Naszyjnik za 1 300 000 i za 1 100 000 to nie są rzeczy godne chowania. Coś tu jeszcze jest godne chowania, to powiedzmy to nie. I to też nie, dobra, czyli ozdoba i pasek zwiadowcy. Ozdoba i pasek zwiadowcy. Nie mamy takiego czegoś, nie mamy, więc pasek sobie wrzucimy tutaj. No mamy tą epicką klatę za 4 miliony i w sumie my ją trzymaliśmy po to, żeby nam załatwiła plakat w stylu wrzuć epicki przedmiot do toalety. Pytanie czy... Dobra, pytanie jest inne, czy tu jest jakaś klata? Jest klata, 9900, czyli... Dobra, zapłacić 5 milionów za plakat, czy mieć epika? Teraz jest taki dylemat, czy zapłacić 5 milionów za ten plakat, czy pozbyć się epika za 4 miliony? Może mamy epika za 5 milionów na sobie, będzie łatwiejsza decyzja. Nie, też za 4. Też klatka za 4. A jaką tu mamy runę? Premia do złota 15, szansa na epickie przedmioty. Może tu jest jakaś runa, szansa na epickie przedmioty. Czekajcie, to też nie jest jeszcze, to nie jest też jeszcze przesądzone. Szansa na epickie przedmioty.
Nie, to my jeszcze takiej runy nie nosimy, bo nie mamy jak. Dobra, nieważne. Fałszywy alarm, fałszywy alarm. Więc teraz trudny dylemat. Dylemat polega na tym, czy pozbywamy się Epika, bierzemy za niego 4 bańki i traktujemy go, że miał nam posłużyć do zrobienia plakatu i posłużył, czy wydajemy 5 milionów, bo to nas będzie kosztowało 5 milionów. Bo za dychę kupimy, 2,5 będzie warte kupnie i za 5 opierniczymy do wiedźmy, więc 5 milionów nas to będzie kosztować. I teraz co cenimy bardziej? Epika na plakata na kiedyś, czy 5 milionów? Myślę, że Epika na plakata jeszcze pocenimy chwilę. Tak mi się wydaje, że Epika na plakata pocenimy i zobaczymy, czy Maciej ma wiedzę. Powinno kosztować pokupnie około 2,5 miliona. Dokładnie, i do kociołka za 5, czyli tak naprawdę kosztowało nas 5 milionów zrobienie tego plakatu za 13 milionów expa. Na pewno warto taką wymianę poczynić, czyli wydać 5 milionów golda, żeby nie stracić 13 milionów expa. To jest zdecydowane, no to jest zdecydowanie słuszny ruch, tak? Zdecydowanie słuszny ruch, 1250 kryształów. Bo wydać 5 milionów złota, żeby dostać 13 milionów golda, to expa to zawsze. Wydałbym te 3 miliardy, żeby mi w takim przeliczniku dali expa, nie? Wydałbym po prostu. Jakby tu stał taki kupiec i mówił, kurde, drugie 4 kryształy. <laughs> Full deski na kamienie, to ja podziękuję. Jakby tu stał taki kupiec i mówił, rzuć mi 5 milionów golda, dam ci 13 czy 14 milionów expa, wrzucam, tak? Wrzucam każdą ilość pieniądza. Dobra, dał 4, to mu zadamy szansę na 5, nie? Choć nie potrzebujemy tych dusz, to dałem mu szansę, żeby mordę wykrzywił, ale mu coś nie siadło z tą mordą. 3, 300, 3 200, 3 300, 3 400, 3 500. <laughs> Idziemy, idziemy, moi drodzy. Tu 3 600, 700, tu już 800 i 900 jest, czyli jeszcze tutaj 2 i będziemy mieli pełną serię od 3 do 3 900. I jutro pewnie zrobimy reseta. No dobra, czyli tak, klaty żeśmy załatwili problemy z klatami. To jest item godny, a to są itemy niegodne. To jest cała seria itemów niegodnych. To my je sobie możemy gdzieś tam tutaj w drugim rzędzie godności przetrzymać, tak? W drugim rzędzie godności. To są itemy niegodne, niczego w zasadzie. No to można wrzucić jutro do kibla. Za 1 100 000. To na upartego też, ale to są itemy, to też. A to jest item niegodny niczego. Trzymamy go tylko dlatego, że mamy miejsce w plecaczku. Czy ten Gandalf to dochodzi? Pisał, że coś tam już jest aktywny, no i dojść coś nie może. Ajajaj, ci ludzie. 4-0 w petach jak na razie dzisiaj, moi drodzy. To jest dramat. To jest szok. Jak my żeśmy zrobili 4-0 druidem w petach, to nie wiem, ale będziemy próbowali zrobić 5-0. Chociaż nie uda nam się, bo nie mamy klocka. Ale już ten klocek, kurde, Jęzogniks tu jak wytyrał. Skubany Jęzogniks. Nawet nie musiał rozpir walczyć. Co tu się dzieje, moi kochani? No co tu się dzieje? Szałpał.
Szałpał po prostu. Hydrowir, dam na Magna. No dobra, dam na Magmę. A kto dam na Macieja? <laughs> Ja sobie założę taki nick dam na Macieja, a nie dam na Magmę. <laughs> Będzie uczciwie. I Squirrel, Madziary. No fajnie, że Madziarków lejemy. Fajnie, fajnie, podoba mi się to. Fajnie, fajnie, jest dobrze. Coraz, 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 coraz lepiej. No jednoróg się nawet nie spocił tutaj w tej walce. No okej, jest 4-0. Nie będzie weekendu Golda teraz, więc nie musimy się martwić o warty. Grzyby, profuzja, szczęśliwy dzień. Dramat, bo na jutro potrzebujemy 400 lucky coinsów, na pojutrze o Boże. Będzie ciężki dzień dzisiaj, jutro i pojutrze. Jak ja mam w Warcrafta sobie w spokoju grać i repę wbijać? No nie wiem. Jak ja mam to zrobić? Ponik 100, moi drodzy. Ponik 100 to już jest ten moment, kiedy Ponik jest 100. Tutaj na klocka. Czy to będą pety też teraz? Grzyby, sedesy, pięknych nie, nie będzie petów. Szkoda. Profuzja PD, czyli tak, klepsydry, dużo rozmontowań. Grzyby, sedesy, czyli ani skróconej jawki w ogóle, ani petów. Niedobrze. To bardzo niedobrze. Trzeba będzie długo awkę robić. Jeju, nie chce mi się. Czy powiem wam, kiedyś tą ławkę to robiłem szybciej na Noxie, nie? I skracałem tę misję, a teraz gram sobie w Warcrafta <laughs> i sobie co jakiś czas kliknę na drugim ekranie i też jest fajnie. <laughs> Robię awkę teraz 7 godzin albo 8, <laughs> grając w Warcrafta. No, da się, da się. Da się, kochani, da się. No zobaczmy, czy to 4-1 słynne, bo nie sądzę, żeby gościa nie miał klocka 200. Pancernik nasz wygrał, zbił trochę Szczerbuna, nasz Szczerbun przegrał, nasz klocek tego nie zrobił, Boże. No jest klocek 200, no i no to tutaj nasz tyrek nie pociągnie tego, także 4-1, ale 4-1 też bierzemy w ciemno, my w tych pupilach całkiem dobrze i tak stoimy jak na to, co reprezentujemy, więc ja jestem zadowolony, oczywiście dużo lepiej będzie w momencie, w którym będziemy już mogli sobie pozwolić na tyrka 200, nie? A cóż to za misję dzisiaj? 7 expa, 16 golda, to jakieś boćkowe misie. Boćkowe misie! Boćkowe misie. Normalnie misie, misie boćkowe. Fura pieniędzów, mało expa. Fura pieniędzów, mało expa. No dobra, no i co? Jak to wygląda sytuacja? Klikamy tutaj i wszystko w porządku. I wszystko w porządku, wszystko zrobione, itemy poukładane. Więc jesteśmy zadowoleni.
Przejdziemy do maga. U maga troszkę to inaczej dzisiaj wygląda. O, plakat zrobiłem, dobrze. Coś do kibelka mamy fajnego. O, pasek za milion. Nice. Podobuje mi się ten pasek za milion. No to my hopsa robimy. Przy okazji te itemy sobie tutaj porozdzielamy tak samo. No mag ma dużo więcej fajniejszych itemów. W zasadzie tylko dwa do kupy, nie? Dwie kupy w zasadzie tylko. Dobra, chodźmy tu.
Wyglądasz mi na bystrza?
Klepsydry? Dziękuję.
Pech to.
Kryształ? Aha, rozumiem, deski. To może kryształ?
Może następnym razem.
Aha. To może jednak kryształ? Aha.
Jak pech to.
A może jednak kryształ? Super. Do 17 razy sztuka, super. A może klepsydra? Super. No, piaski czaski będą, więc ja liczę tutaj na klepsydry od złodzieja i w gabinecie magii. Nie oszukujmy się. To jest dla nas walue, bo raz na jakiś czas wrzucamy odcinki z pełną awką i wtedy te klepsydry się przydają. Wtedy te klepsydry się przydają. Więc chciałbym mieć ten zapas tych klepsydr dość spory. No tutaj nic nie kupimy, to niedobrze. Zbrojownia gabinet magii. Co ona chce? Pierścienie chce Sucz. Sucz chce pierścienie. I skąd ja mam jej wziąć? Mam jeden pierścień, ale to jest... No ten pierścień... No nie wiem, można by go w sumie sprzedać, zarobić 100%, ale no nie oszukujmy się, nie jest to jakiejś pierwszej wartości ten pierścień. <laughs> Sprzedać pierścień za golda, żeby dostać 2 goldy, trochę smutno. 8714, coś te misje dzisiaj tak na golda nastawione, to ciekawe. To bardzo ciekawe, co? Bardzo, bardzo ciekawe, że tak dzisiaj oba TM-y pod golda. Oczywiście druidowy bardziej, ale tutaj też czysto tak pod golda. Ośmiogłowa hydra, nawet nie podchodzimy, nie wiem, co tu się dzieje. My tutaj 3 pety wygraliśmy czym? Ogniem wygraliśmy. Czyli co, wodą przegrałem? Wodą bym przegrał? No wiecie co? No bo to jest raczej światło i mrok, nie? Nie, woda wygrała. Czyli przegrało światło lub mrok. No to zagadka. To zagadka niezła. Światło lub mrok przegrało na ziemię. Kiedy hydrowir prawie nic nie traci. Ciekawe, czy światło, czy mrok. Światło przegrało na ziemię. Boże, coś ty tam zrobił, jednoróg. Coś ty tam... Jak oni to przegrali, światło na ziemię? No jak oni to mogli przegrać światło na ziemię, mając maga i zwiadowcę na dwóch wojowników? No i jak żeście mogli to przegrać, tłumoki? Nie wiem, 700, 300, 9 milionów drewna, szkoda, że nie 9 milionów kamienia, bo by mi się przydał. Pierścionek do wiedźmy, dobrze. Trochę pieniądza jest, jakieś jedzenie, dobra. Co to za pierścionek? Ładny, 4,5 miliona, idealny. To też można wyrzucić. No i chodźmy na peciorki, bo tutaj dwa jedzenia do Don Jinjonga.
Potem nasz król Ponik. Ponik Hubs masz. Potem w ziemi krapier. Biedny ten krapier. <laughs> Jakaś taka sierota po socjalizmie. Tutaj ponik ognik, a we wodzie złota rybka. Dobra. Coś jeszcze tu dokarmiałem? Chyba nie. Chyba nie ma po co. Chyba nie ma po co. No nic, zobaczmy. Może się uda czwartą walkę wygrać. Co? Mamy klocka 200, więc jest szansa. Mamy klocka 200, więc czemu nie? Czemu nie, Maćku? Czemu nie? Szczerbun nasz przegrał, klocek na klocka nasz przegrał, ale to jest tak, że od razu Tyrek dobił, więc wchodzi Tyrek na Tyrka. Identyczne staty, identyczne levele, wszystko identyczne, więc uczciwe 50-50 w pojedynku. No, jak widzimy, na razie nie wygląda to uczciwie, chociaż nasz Tyrek zaczął odpowiadać krytykami. Nie, dobrze. Nie! <laughs> Wiedziałem. Wiedziałem. Wiedziałem, że ten cios jak wejdzie, to to musi być krytyk, bo to przecież inaczej ta gra nie może być zaprojektowana, nie? Inaczej nie może być. Jutro 418 level wbijamy, więc też milutko. Kalendarz dość szybko niedługo będzie, nie? Dokładnie, za 10 dni. Więc wbijemy 420 level niedługo, bo 418, kalendarz to nam 19, zanim będzie kalendarz, to będzie za awki 20. No i podobnie tutaj 420 też lada chwila i od razu 421. Tym bardziej, że teraz będzie chyba profuzja expa, tak? Tak. Profuzja PD, więc w ten weekend wbijemy troszkę expa. Może nawet w ten weekend się 420 strzeli. Miliard expa na 3 dni po 300 coś milionów? Jest szansa. Gdyby grube misje na expa leciały, to jest szansa. Jak nie, to tuż po weekendzie. Trzeba też pamiętać o tym, że przy Lucky Dayu będzie 40 kręceń i podwójny exp z koła, więc to też coś tam dojdzie, nie? Coś tam dojdzie, więc zobaczymy. Na razie tyle, kochani. Trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam was i pa pa!